Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Polityczny Puls Tygodnia. Zaczynamy. Koniec ubiegłego tygodnia i początek obecnego obfitował w dość zaskakujące wydarzenia. Okazało się bowiem, że Polacy, przynajmniej spora część, tęskni za PiSem. Nie, proszę Państwa, to nie jest żaden żart i wcale to nie dotyczy wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Wręcz przeciwnie, dotyczy to wyborców Platformy Obywatelskiej, Koalicji trzynastego grudnia w całości. Zaczęło się od tego, że dziennikarze krakowskiego oddziału Polska Press, Gazety Krakowskiej i Dziennika Polskiego w Onecie powiedzieli, że chcieliby, żeby wrócił Obajtek. Proszę Państwa, znowu podkreślam, to nie jest żart. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że obecny zarząd Polska Press ściął premię, ale nie tylko same premie, ale również system premiowy. Nie będzie premii na Boże Narodzenie, które już za chwilę, nie będzie premii takie, takich, jakie były w poprzednich latach. A wiem, o czym mówię, ponieważ byłam w zarządzie Polski Press i wypracowaliśmy bardzo dobry system premiowy, polegający na tym, że im więcej kto pracuje, tym dostaje lepsze pieniądze, czyli premię. System tak zwanych orłów. Nie wszystkim to się podobało, niektórzy narzekali, ale w efekcie system okazał się bardzo dobry i skuteczny. Były pieniądze, były wynagrodzenia, były również benefity na święta. Teraz nie ma nic. I oto dziennikarze, którzy wprost przyznają, tak, głosowaliśmy na Koalicję Obywatelską, myśleliśmy, że będzie lepiej, głosowaliśmy na Tuska, a jest dużo gorzej. I mówią wprost, dobrze by było, żeby wrócił Daniel Obajtek. W kuluarowych rozmowach mówią, że poprzedni zarząd bardzo dobrze zarządzał firmą. Proszę Państwa, obecny zarząd Polski Press kompletnie nie zna się na zarządzaniu. Świadczy o tym gigantyczna strata, która figuruje już w październiku, a co dopiero mówić na koniec roku. To jest ponad sześćdziesiąt milionów złotych w plecy, można powiedzieć kolokwialnie, czyli strata na poziomie ponad sześćdziesięciu milionów. Do końca roku może to być osiemdziesiąt, a to oznacza prywatyzację spółki, to oznacza ogłoszenie najpierw upadłości, ewentualnie sprzedanie jej za bezcen. To pokazuje, jak jest zarządzane państwo. No bo przecież to Orlen jest właścicielem Polski Press. Przez ostatni rok nie słyszałam sformułowań Orlen Press, tudzież media obajtkowe, tak jak było w poprzednich latach, gdzie Orlen Press było wymieniane w różnych przypadkach. Teraz nie. Teraz podobno są wolne media, które tęsknią za poprzednimi czasami. Teraz dziennikarze Polski Press mówią i wprost, że chcą, żeby wrócił Obajtek, i w kuluarach, żeby wrócił i Obajtek, i poprzedni zarząd. Okazuje się, że wszelkiego rodzaju y, informacje, że są jakieś naciski polityczne, czy tudzież, że ludzie są zwalniani z powodu poglądów politycznych, okazało się jedną wielką bzdurą. Jeżeli chodzi o naciski polityczne i czystkę polityczną, to został właśnie odwołany poprzedni zarząd Polski Press. Kolejna dziedzina, kolejny obszar, gdzie ludzie chcą powrotu Prawa i Sprawiedliwości. Chodzi, proszę Państwa, o Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Tak, proszę Państwa, ludzie chcą, związani z nauką, chcą powrotu ministra Czarnka. I to też nie jest kwestia ludu pisowskiego, tylko zwykłych, można powiedzieć, naukowców. A informację na ten temat przekazał Onet, dziennikarka Onetu o tym powiedziała, portalu, o który, co do którego nie można mówić, że sympatyzuje w jakikolwiek sposób z PiS-em. Również głosy o tym, że bardzo się źle dzieje, jest słychać w kulturze. Słychać, że nie ma pieniędzy właściwie na nic. Leży ochrona zabytków. To, co było sztandarową wizytówką, można powiedzieć, ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości w obszarze kultury. Ale nie tylko. Również chodzi o teatry, chodzi o różnego rodzaju placówki kulturalne, festiwale. Przez osiem lat zostało odnowionych mnóstwo zabytków. Renowacja szła, można powiedzieć, pełną parą. Kwitły teatry, ale i to tak się nie podobało, dlatego że co i rusz były różnego rodzaju informacje, jaki to zamordyzm pisowski panuje w kulturze. Teraz, po roku czasu rządów koalicji trzynastego grudnia, okazało się, że jest to oczywiście tylko i wyłącznie, że były to tylko i wyłącznie słowa, słowa, słowa. Propaganda ludzi, którzy później weszli w koalicję, w koalicji trzynastego grudnia. Propaganda, która zaszkodziła Polsce. A jak Polacy oceniają rząd koalicji trzynastego grudnia, to sami Państwo wiecie, sondaże są bezlitosne. Większość Polaków ocenia bardzo źle rząd Donalda Tuska i uważa, że będzie, sprawy w Polsce będą się miały coraz gorzej. Minister finansów nie jest orłem, nie jest nawet, bym powiedziała, sokołem. Można powiedzieć, że jest zwykłym spokoj- gołębiem, ale nie z charakteru gołębia, tylko wręcz przeciwnie. Jest złośliwym gołębiem, o czym świadczą jego ruchy związane z pieniędzmi dla największej partii opozycyjnej, dla, jeżeli chodzi o subwencje dla Prawa i Sprawiedliwości.
Myślę, że kolejne miesiące przynoszą, przyniosą nam coraz więcej tęsknoty za rządami Prawa i Sprawiedliwości, bo wtedy po prostu Polakom żyło się dużo lepiej. I to wcale nie chodzi o jakieś sympatie polityczne, tylko chodzi o zwykłą, merytoryczną ocenę. I mam nadzieję, że dobre czasy wrócą.